Obudź z lękami się, to nie będzie łatwe. Teraz czuję, jak mi podpłynie i to nie jest fajne. Widzę nowe części, widzę moje leki, ale je je biorę, no bo nie są spod apteki. Pali głowa się, niepotrzebne leki. Ja tu palę blond, no bo jestem spod apteki. Spaliłem tu bletki, jestem kurwa rzeźki. Bólu tyle w głowie, że nie trzeba nawet treści. Twoja suka coś pisała, żebym ją popieścił, ale tyle taki, że D M nawet nie zmieści. Wypiłem tu trzy browary i tak double persi. Biegam z day one'ami, o których byś nawet nie śnił. Kolejny sen wpada we mnie, ale czuję tu tylko bledkę. Wbijam w to jak kręgle. Mam tą werwę, więc to będę bieg. Nawet jak przeszkadzał mi ten sen, ja nie poddam się nigdy, kurwa, nie ma mowy, nie. Obudź z lękami się, to nie będzie łatwe. Teraz czuję, jak mi podpłynie i to nie jest fajne. Widzę nowe części, widzę moje leki, ale je je biorę, no bo nie są spod apteki. Pali głowa się, niepotrzebne leki. Ja tu palę blond, no bo jestem spod apteki. Spaliłem tu bletki, jestem kurwa rzeźki. Bólu tyle w głowie, że nie trzeba nawet treści. Twoja suka coś pisała, żebym ją popieścił, ale tyle taki, że D M nawet nie zmieści. Wypiłem tu trzy browary i tak double persi. Biegam z day one'ami, o których byś nawet nie śnił. Kolejny sen wpada we mnie, ale czuję tu tylko bledkę. Wbijam w to jak kręgle. Mam tą werwę, więc to będę bieg. Nawet jak przeszkadzał mi ten sen, ja nie poddam się nigdy, kurwa, nie ma mowy, nie.